Dzień Świętego Walentego. Święto zakochanych. Specjalna data w kalendarzu dla tych, którzy chcą pokazać swojej drugiej połówce, jak bardzo im na niej zależy. Prezenty, specjalne randki, wyśmienite kolacje czy wyjazdy w specjalne miejsca. Wszystko po to, żeby pokazać, ile nasza ukochana osoba dla nas znaczy. Walentynki to piękne święto, miłość to piękna rzecz, ale tak silne uczucia nierzadko prowadzą do złego. I właśnie dlatego, korzystając z okazji, opowiem wam mrożącą krew w żyłach historię. Ale czy ta historia jest prawdziwa? Być może. O tym niech zdecyduje każdy z was po jej wysłuchaniu. Załóżcie na uszy słuchawki, zamknijcie oczy i dajcie się ponieść niezastąpionemu klimatowi. Hej, opowiadam tę historię ku przestrodze. Jeśli dzięki temu choć jedna osoba nie popełni moich błędów z przeszłości, to będzie to dla mnie wystarczające. Ta historia wydarzyła się już wiele lat temu. Od tego czasu większość emocji zdążyła opaść i tylko dlatego jestem w stanie o tym opowiadać. Ważnym jest, żeby na początku zaznaczyć, że do jakichkolwiek zjawisk paranormalnych byłam zawsze nastawiona sceptycznie, żeby nie powiedzieć wrogo. Zwykle wyśmiewałam ludzi, którzy obracali się w takich tematach, a wręcz gardziłam nimi, bo byli dla mnie wierzącymi w bajki idiotami, niczym więcej. Jednak to, co się wydarzyło, sprawiło, że zdałam sobie sprawę z tego, że tak naprawdę nie mamy pojęcia o śmierci czy o istnieniu sił, których nie jesteśmy nawet w stanie zrozumieć. Gdy miałam 23 lata, byłam niesamowicie szczęśliwa. Dzięki rodzinnym znajomościom miałam dobrą pracę, dużo pieniędzy, mnóstwo perspektyw rozwoju, a do tego wszystkiego poznałam wspaniałego faceta, który miał w sobie dosłownie wszystkie ważne dla mnie cechy. Nazywał się Kuba. Kuba był inteligentny, dużo wiedział, pochodził z bogatego domu, znał się na wielu rzeczach. Był przystojny, ale najważniejsze, że przy tym wszystkim był normalny. Traktował ludzi z szacunkiem, nigdy się nie wywyższał, nie uważał się za kogoś lepszego. Był dobrym człowiekiem, bo zawsze, gdy tylko miał okazję, bezinteresownie pomagał tym, którzy potrzebowali pomocy. Nasz związek był niesamowity. Nie było żadnych złych momentów. Czuliśmy, że jesteśmy dla siebie stworzeni. Niestety najwyraźniej komuś tam na górze się to nie podobało i postanowił ten nasz błogostan zmienić. W pierwszą rocznicę, odkąd zaczęliśmy się oficjalnie spotykać, postanowiliśmy wybrać się do jednej z najbardziej wystawnych restauracji w naszym mieście na kolację. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Założyłam najlepsze ciuchy i najlepszą biżuterię, mając nadzieję, że spodobam się ukochanemu jeszcze bardziej.
Kuba miał przyjechać po mnie o godzinie 20, ale minuty mijały, a jego nie było. 15 minut, 30 minut, godzina. Do tego telefon miał wyłączony, nie miałam jak się z nim skontaktować. Byłam bardzo zawiedziona, ale też bardzo zdziwiona, bo nigdy czegoś takiego nie zrobił. Zawsze zjawiał się punktualnie, a nawet przed czasem. Około godziny 22 zadzwonił telefon. To była jego siostra, Sara. Natychmiast odebrałam i w tym momencie mój świat się zawalił. Kuba, jadąc do mnie, miał wypadek. Zderzył się czołowo z ciężarówką i został niemal całkowicie zmiażdżony. Śmierć nastąpiła natychmiastowo. Ponoć nawet nie zdążył niczego poczuć. Po jego odejściu przez bardzo długi czas nie mogłam się otrząsnąć. Zupełnie tak, jakby razem z nim odeszła moja zdolność do życia. Przestałam chodzić do pracy. Oprócz najbliższej rodziny i Sary zerwałam kontakt ze wszystkimi. Jadłam i piłam tylko minimum niezbędne do funkcjonowania, a i z tym było często słabo. Ogólnie czułam się i byłam w zasadzie takim warzywem bez żadnego celu i kompletnie bez siły do życia. Taka sytuacja trwała najpierw dniami, następnie dni zmieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak długo to wszystko trwało. Pewnego z tych dni odwiedziła mnie Sara. Często przychodziła, ale tym razem była jakaś inna. Wyglądała na ożywioną i podekscytowaną. Powiedziała mi, że poznała starszą kobietę, medium, która potrafi komunikować się ze zmarłymi i wystarczy jej do tego tylko jakaś rzecz, która należała do tej osoby. Powiedziała, że chce, żebyśmy się umówili z tą kobietą na seans i chociaż ostatni raz skontaktowali się z Kubą, chociażby po to, żeby się odpowiednio pożegnać. Jak już mówiłam wcześniej, gdybym była w normalnym stanie, to prawdopodobnie bym ją wyśmiała albo zwyzywała, że w ogóle marnuję czas na takie brednie, ale wtedy, gdy takiej słuchałam, poczułam, że zaczyna wracać do mnie życie. Jeśli tylko faktycznie mogłabym z nim porozmawiać ten ostatni raz, to zmieniłoby wszystko. Jeszcze tego samego dnia umówiłyśmy się na sesję, która miała odbyć się za 3 dni. Przez ten czas musiałyśmy przygotować przedmiot Kuby. Nakazano nam również iść do spowiedzi i bez ukrywania wyjawić wszystkie rzeczy, jakie miałyśmy na sumieniu. Do tego miałyśmy przyjąć komunię. Oczywiście nie zadawałyśmy zbędnych pytań, po prostu zrobiłyśmy to, o co prosiła. Ja poszłam do kościoła jeszcze tego samego dnia, a Sara dzień później, ale wszystko było gotowe. W końcu nadszedł wyczekiwany dzień. O godzinie 23 stawiłyśmy się w domu kobiety medium. Miejsce, w którym mieszkała, naprawdę robiło wrażenie. Wnętrze było wypełnione starymi meblami z kompletnie innej epoki, a na ścianach wisiało mnóstwo obrazów. Z kolei na szafkach i półkach stały żywe kwiaty.
Z tego, co widziałam po drodze, w taki sposób był urządzony cały dom, oprócz jednego jedynego pokoju, właśnie tego, do którego nas zaprowadziła. Ten pokój był pomalowany w całości na czarno. Na środku stał okrągły stół przykryty czarnym obrusem, a dookoła niego znajdowały się trzy drewniane krzesła. Ściany tego pokoju były całkowicie puste, nie wisiały na nim żadne obrazy, a stół i krzesła były jedynymi meblami znajdującymi się w środku. Gdy każda z nas zajęła swoje miejsce, starsza kobieta medium poprosiła nas, żebyśmy opowiedziały jej o osobie, z którą chcemy się skontaktować. Dokładnie opowiedziałyśmy o Kubie, o tym, jaki był, pokazałyśmy jej jego zdjęcia, zdradziłyśmy, jak odszedł. Dałyśmy jej też jego ulubiony złoty zegarek, z którym nigdy się nie rozstawał. Uznałyśmy, że będzie to najlepsza rzecz, jaką możemy przynieść na seans. Kobieta powiedziała, że rozpoczniemy próby kontaktu równo o 24, bo wtedy łatwiej jest przeniknąć do tego niematerialnego świata. Po rozmowie zaczęła się przygotowywać. Ubrała się w długą białą szatę, dookoła stołu na podłodze rozstawiła i rozpaliła 5 świeczek w idealnie równych odstępach, a na stole położyła coś, co wyglądało jak szklany kwadrat, a w jego środku paliła się mała czerwona lampka. W końcu po wszystkich przygotowaniach każda z nas zajęła swoje miejsce na jednym z 3 krzeseł i czekałyśmy na wybicie północy. O pełnej godzinie medium rozkazała złapać się za ręce, co szybko zrobiłyśmy. Później patrzyła przez dłuższą chwilę w szklany kwadrat, a w końcu zamknęła oczy i przez dłuższą chwilę siedziała tak, nawet się nie ruszając. Dopiero po kilku minutach głęboko odetchnęła i z dalej zamkniętymi oczami zaczęła powoli mówić. Ty, który przedwcześnie odszedłeś z tego świata. Ty, który umarłeś śmiercią tragiczną. Ty, do którego należał ten przedmiot. Ty, którego kochające osoby znajdują się tu ze mną. Daję ci pozwolenie na użycie mojego ciała. Odpowiedz na moje wezwanie. Wróć do nas i przemów po raz ostatni. Po tych słowach nastała martwa cisza. Siedziałyśmy tak w niemal kompletnych ciemnościach i podekscytowane czekałyśmy, aż wydarzy się cokolwiek, ale nie działo się zupełnie nic. Mijały kolejne minuty. Zaczęłyśmy zerkać z Sarą po sobie ze zdenerwowaniem, ale nic nie mówiłyśmy. Po kolejnych 5 minutach zaczęłam czuć zażenowanie. Czego ja się w ogóle spodziewałam, przychodząc do jakiejś starej baby, która mówi, że jest medium i żyje z oszukiwania ludzi? Już miałam zamiar wstać i przerwać ten cały śmieszny seans, ale nagle dłonie kobiety, które trzymałyśmy, stały się zimne. Zimne to za mało powiedziane, były lodowate. Miałam wrażenie, że trzymam sopel lodu. Kolejny raz popatrzyłyśmy po sobie z niedowierzaniem.
Nagle starsza kobieta wygięła się do tyłu w bardzo dziwny i nienaturalny sposób, tak jakby w ogóle nie miała kręgosłupa. Po chwili wróciła do normalnej pozycji, otworzyła oczy, a mnie przebiegł dreszcz. Jej oczy nie miały źrenic. Były dosłownie całe białe, nieskazitelnie białe. Popatrzyła na nas i uśmiechnęła się. Moje kochane, strasznie za wami tęskniłem. Kuba? Tak, to ja, przecież chciałyście ze mną porozmawiać, moje kochane. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. Mój kochany Kuba wrócił. Tylko na chwilę, ale wrócił. Kuba, gdzie jesteś teraz? Jak ci tam? Dobrze? Co tam jest? Spytała Sara. Tu, gdzie jestem, nie ma żadnych zmartwień, nie ma bólu. Tego nie da się opisać zwykłymi słowami. Tego trzeba doświadczyć. Kochana siostrzyczko, nie powinnaś się tak męczyć. Zabij się i dołącz do mnie. Tutaj jest naprawdę cudownie. Po tych słowach oblał mnie zimny pot. Kuba, którego znam, nigdy w życiu nie powiedziałby komuś, żeby się zabił. Coś poszło nie tak. Sara jednak zdawała się tego nie zauważać. Zamiast tego uśmiechała się promiennie wlepiona w twarz staruszki jak w obrazek. Kuba, powiedziałam, co się dokładnie stało w tę noc, gdy do mnie jechałeś? Jak w ogóle doszło do wypadku? Skarbie, wybacz mi. Nie chciałem się spóźnić. Poza tym chciałem cię jak najszybciej zobaczyć. Jechałem o wiele za szybko. Chociaż wszystko by było w porządku, gdyby nie ten pijany kierowca. Zjechał na mój pas, a ja nie dałem rady go ominąć. Było po prostu za późno. Zamarłam. Popatrzyłam na Sarę, ale ona dalej wlepiała oczy w staruszkę, głupio się uśmiechając, jakby była zahipnotyzowana. Widzicie, wypadek Kuby nie był spowodowany przez kierowcę jadącego z naprzeciwka. Padał wtedy deszcz, a samochód Kuby z powodu dużej prędkości wpadł w poślizg i wyrzuciło go na przeciwny pas. Co gorsza, kierowca drugiego samochodu wcale nie był pijany. Zebrałam się na odwagę, popatrzyłam prosto w te białe oczy i spytałam: kim jesteś? Nie jesteś Kubą. Odpowiadaj natychmiast. Chcemy rozmawiać z Kubą. Po moich słowach staruszka przestała się uśmiechać. Poczułam, jakby wiatr i płomienie świec ustawione dookoła zaczęły tańczyć, a jedna z nich nawet zgasła całkowicie. Kurwy, powiedziała cicho staruszka. Jebane kurwy. Rozszarpię was, zapierdolę was, rozszarpię was na strzępy. <laughs> W tamtym momencie byłam tak przerażona, że nawet nie zwracałam uwagi na abstrakcję staruszki wypowiadającej takie słowa. Wydaje ci się, że jesteś mądra, co? Nie ma Kubusia. Już nigdy go nie zobaczysz. Ale jestem ja. Może się zabawimy, skarbie, co? Ha? <laughs> Puściłam rękę staruszki jak oparzona i odskoczyłam od stołu. Nie miałam pojęcia, co się dzieje. Złapałam rękę Sary i chciałam z nią uciec z pokoju, ale ona nie chciała puścić ręki medium. Wręcz przeciwnie, trzymała ją z całej siły. <laughs> Ona już jest moja, słonko. <laughs> Wysapała staruszka. Nie wiedziałam, co robić. Uderzyłam Sarę w twarz w nadziei, że się otrząśnie. Podziałało. Wyglądała na kompletnie oszołomioną, ale nawet nie próbowałam nic wyjaśniać. Złapałam ją szybko i pobiegłyśmy w stronę drzwi, ale drzwi były zamknięte. No gdzie idziecie? Zabawa dopiero się zaczyna. <laughs> Ślicznotki. Powiedziała staruszka, jednocześnie wstając od stołu i idąc powoli w naszą stronę. Byłyśmy przerażone do granic wytrzymałości. Ledwo dawałyśmy radę utrzymać się na trzęsących się nogach. Obie płakałyśmy, nie miałyśmy pojęcia, co robić. Stałyśmy tam tak wtulone w siebie i po prostu patrzyłyśmy, jak staruszka powoli idzie w naszą stronę. Nagle czerwona lampka w leżącym na stole szklanym kwadracie zmieniła kolor na niebieski, a staruszka zamarła. Po chwili zaczęła się wyginać na wszystkie strony, jakby tańczyła, wydając przy tym jakieś dziwne odgłosy powarkiwania. Przez cały ten czas trzymałam rękę na naciśniętej klamce i ku mojemu zdziwieniu nagle drzwi się otworzyły. Nie zwracając już uwagi na to, co dzieje się z medium, szybko złapałam Sarę za rękę i natychmiast wybiegłyśmy z domu. Gdy tylko dobiegłyśmy do samochodu, nasze nogi się poddały. Padłyśmy na ziemię jedna obok drugiej, przytuliliśmy się i płakałyśmy całe, trzęsąc się ze strachu. Nie wiem, ile wtedy czasu minęło. Byłyśmy tak przerażone, że nawet o tym nie myślałyśmy. W końcu w otwartych na oścież drzwiach stanęła staruszka. Wyglądała na totalnie wycieńczoną, chwiała się idąc w naszą stronę, zupełnie tak jakby ledwo stawiała kolejne kroki. Już w porządku. Już odszedł. Poszedł sobie. Spokojnie. Wysapała. Stanęła przed nami i w świetle lamp faktycznie dało się zobaczyć, że oczy kobiety wróciły do normalności. Ty, wskazała na Sarę. Ty głupia dziewucho. Myślisz, że bez powodu powiedziałabym wam, że macie iść się wyspowiadać i przyjąć komunię? Wszystko to, co dzisiaj się stało, to wszystko wyłącznie twoja wina. Kretynka. Nigdy więcej się tu nie pokazujcie. Aha, i zapłacić macie 5 razy umówioną stawkę za szkody i za głupotę.
Okazało się, że Sara zignorowała polecenie starej medium i nigdy nie poszła do kościoła, do spowiedzi, ani nie przyjęła komunii. Miałam ochotę ją wtedy zabić, ale patrząc na to, w jakim była stanie, gdy zdała sobie sprawę z tego, że wszystko, co się stało, to jej wina, po prostu odpuściłam. Ostatecznie nie udało nam się skontaktować z Kubą. Nigdy więcej też nawet nie próbowaliśmy tego ponownie. Ale nie ma tego złego. To doświadczenie pozwoliło mi wrócić do życia. Dało świadomość, że mimo że Kuby nie ma już z nami, to trafił gdzieś indziej i dalej istnieje. Na pewno sobie poradzi. Od tamtego też czasu staram się pomagać ludziom, którzy znaleźli się w podobnej sytuacji jak ja wtedy. Utrata bliskiej osoby powoduje, że jesteśmy w stanie zrobić wszystko, nie myślimy wtedy o konsekwencjach, a ja nie chcę, żeby ludzie popełniali taki błąd jak my wtedy.